Nie spuszczaj ze mnie wzroku. Chcesz zobaczyć magię? Zdradź mi sekret. Nie uciekniesz. Czego pragniesz? Chyba pamiętam. Za dużo magii. Nie ufasz mi? Tak jak ćwiczyłam. To ci się na pewno spodoba. Czuję wzrost mocy. Cierpliwości. Nie ruszaj się. Czujesz to? Zaczekaj, będzie warto. Niespodzianka! Nadchodzę. Idź za światłami. Skup się na moim głosie. Łowczyni cię ma. Mam cię. Dobrze się bawisz? Dalej. I hop, łap. Dla ciebie. Auć! Tak jak zapamiętałam. Stój w miejscu! Hej, świetna zabawa. Och, udajesz trupa? To nie jest fair. Nie zapomnę cię. Nie! Będę cię wspominać. Co za siła! Miałeś być niepokonany. Zawsze mnie wspierasz. Czynisz mnie silną. Dzięki, Braum. Zwierzyna w zasięgu wzroku. Mam pokazać swoją prawdziwą naturę? Czekaliście na to. Czas pójść na całość. Teraz się doigrasz. Ich życie jest moje. Pora ginąć. Patrz na mnie! W końcu mogę odpuścić. Czekałam na to. Mówisz i masz. Już nie mogę się cofnąć. Będziesz tylko wspomnieniem. Nie zamykaj oczu. Teraz mam cię w garści. Wyczuwam strach. Tak trzymaj. Hurra! Zaczyna nam to wychodzić. Dla nas to łatwizna. Nie zwalniajmy. Uuu. Musiało boleć. Niczym łowca. Nigdy nie zapomną tego. Dopiero się rozkręcam. Co za moc! Też chcę spróbować. Musiało boleć. Robisz to z łatwością. Inspirujące. Szybkość lisa. Śmigasz jak magia. Lubię to. Jesteśmy łowcami. Odczuli to. Moi ludzie giną ze mną. Światło gaśnie. Moja esencja wciąż chce odpowiedzi. Nie mogę umrzeć. Zostanę zapomniana. Nie uciekną mi. Raczej łatwo nie będzie. Małe draśnięcie. Ostro pogrywacie. Magia mnie uspokaja. Ach, ten pośpiech. Nieźle, ale nic mi nie jest. Dam radę. Sekunda. Szybko zapomnę o tych ranach. Jestem ranna. Coś tu nie gra. Tracę esencję. Mój głód już słabnie. Odpływam. Jej wiara wstrząsa ziemią. Dalej. Kazałaś się ruszać. Teraz będzie lepiej. Tkwimy w tym razem. Twoja siła mnie inspiruje. Ofiary. Poznajcie łowcę.
Czuję ich strach. O, boją się nas. Uroczo. Za późno na litość. Nie cofnę się. Nikt nie stanie mi na drodze. Ostrzyłam moje szpony. Przegryzłabym coś. Wyczuwam bitkę. Zajmowaliśmy się sobą. Kolejna walka? Patrzeć, nie dotykać. Szykowałam się na to. Może będzie fajnie. Trzeba było nas zostawić. Co za satysfakcja. Próbują uciekać. <laughs> Rzadko się udaje. Pyszności. Udało się. Zaskoczyłam ich. Chwilowa zmyłka. Co dalej? Będę szukać szczyt łańcucha pokarmowego. Muszę mieć się na baczności. Dobrze jest pójść na całość. Są tacy uroczy, gdy się męczą. Styknie. Póki co. Naprawdę sądzili, że wygrają? Moja magia rośnie w siłę. Wykorzystam tę pewność siebie. A chciałaś rządzić miastem. Dzięki, kapitanie. Zawsze dbasz o swoją załogę. Potrafisz się dzielić. Jego gniew dodaje nam sił. To można cię zabić? Jesteśmy podobni. Łowcy muszą się wspierać. Wiedziałam, że ci zależy. Przynajmniej spróbuj nadążyć. Myślisz, że to zabawa? Gonicie swoje ogony. Zatańczymy? Ja nie odpuszczę. Pokaż, na co cię stać. Ktoś tu jest przebiegły, co? To ma mnie wystraszyć? Kuszące. Oto prawdziwa magia. Mam ciekawsze rzeczy na głowie. Czy my się znamy? Nie zbliżaj się. Pokażę ci swoją dziką stronę. To będzie chwila rozrywki. To coś cuchnie przeszłością. Magia błogosławionych wysp była wspaniała i niebezpieczna. Jesteś zwykłym kamieniem. Co za kunszt. Szkoda, że to zniszczymy. Widzicie, jak się rusza? To magia. Wrzuć na luz. Wsłuchaj się w mój głos. Coś ci się podoba? Walka z nami to zły pomysł. Uwierz mi, nie boję się ludzi. Czuję twój ból. Bije od ciebie tylko chłód. Jesteś ledwie cieniem siebie. Mgły mnie nie pochłoną. Pragniesz oswobodzenia. Mogę ci je dać. Jestem pewna, że lisy na to polują. Jesteś tylko ofiarą. To zwierzęcy instynkt. Nic osobistego. Te zęby niby są ostre? Kto poluje na kogo? Przejrzałam cię. Dlatego nienawidzę jordlów. Za wysokie progi dla takich kurdupli. O, myślisz, że wygrasz? Uwaga! Są groźniejsze niż się wydaje. Tego potrzebowałam. Jestem dłużna. Świetny instynkt. Nie powstrzymają mnie na długo. O wiele lepiej. To pomoże. Dziękuję. Wracam do akcji. Wciąż głodna. Nie chcę być ciężarem. To mój ochroniarz. Nie łamię się obietnicy. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Zawsze mi pomagasz. Dlatego cię najęłam. Ha! Hm, ta, ha, a, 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 ha! Ha!
Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Mm. Ha! Ha, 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 ha. Mm, hmm. Woo! Ha, ha.